Na pierwszy rzut oka wydawać by się mogło, że biznes oparty na pracy niewolniczej to złoty interes. Pracuje dla ciebie kilkudziesięciu niewolników, którzy zrobią wszystko, nie prosząc o nic w zamian. Twoja plantacja rośnie, wchłania sąsiednie nieopłacalne farmy, na których nie ma niewolnictwa. I wkrótce stajesz się królem małego niewolniczego państewka. Genialne w swojej prostocie. Dlaczego zatem nigdy nic takiego nie miało miejsca? Dlaczego gospodarki niewolnicze zawsze przegrywały? Dlaczego brak jest niewolnictwa w rozwiniętych krajach? Czyżby wynikało to z wyrzutów sumienia pracodawców? Przecież jak wiadomo, pracodawcy nie mają sumienia. I w końcu, co to za historia z tym, że Stany Zjednoczone zbudowały swoje bogactwo na niewolnictwie? Ruszamy. Na sam dźwięk słowa niewolnictwo większość osób wyobraża sobie biedaka z plantacji bawełny w epoce Ameryki przed Lincolnem lub mięśniaka z czasów starożytnego Rzymu, albowiem najczęściej w ten sposób są oni pokazywani w hollywoodzkich filmach. Jest to jednak wycinek ogromnej całości zjawiska. Niewolnictwo jest starsze od pisma, prostytucji i familiady, jest też niejednolite. Aztecy palili niewolników w hołdzie bogom. W Imperium Otomańskim niewolnik mógł zostać nawet wicekrólem. W Brazylii parzyli kawę, a w sowieckich łagrach budowali tory donikąd. Nawet językowo angielskie slave pochodzi od Slaw, czyli Słowianin. Dla ułatwienia możemy uznać niewolnictwo jako etap pośredni pomiędzy fizycznym wykończeniem drugiej osoby, a współdziałaniem z nią w oparciu o dobrowolny kontrakt. I niezależnie od tego, w jaki sposób niewolnikiem zostałeś, czy jesteś łupem, czy się w niewoli urodziłeś, masz dwie opcje. Albo pójdziesz robić do prywaciarza, albo na państwowe. Niewolnictwo prywatne. Twoim panem jest konkretna osoba. Zależy jej na tym, żeby twoja efektywność była jak największa. Ten ktoś zapłacił za ciebie na targu niewolników. Nie pośle cię do pracy, przy której szybko zginiesz. Dla prywaciarza zawsze liczy się zwrot z inwestycji, więc zależy mu na tym, żebyś troszeczkę u niego popracował. A jak się zamortyzujesz, wciąż przynosisz zysk, nawet minimalny, więc o swój los możesz być w miarę pewien. Twój pan zapewnia ci schronienie i wyżywienie na poziomie gwarantującym opłacalne funkcjonowanie. Jednak dla właściciela nie była to gra pozbawiona ryzyka. Ceny niewolników nie były stałe, lecz ustalane na podstawie potencjalnej przydatności. Musiały też pokryć koszty sprowadzenia przez ocean i wstępnego przygotowania językowego. Nie był to drobny wydatek. Pod względem ekonomicznym inwestycja w niewolnika nie różniła się niczym od inwestycji w maszynę, tak więc praca niewolnicza niektórym plantatorom przyniosła ogromne zyski, innych doprowadziła do ruiny.
Co do samych niewolników, paradoksalnie ich wysoka cena była motywacją do jak najdłuższego trzymania ich przy zdrowym życiu. Na Karaibach, gdzie niewolników sprowadzano dużo taniej, ich oczekiwana długość życia po sprowadzeniu wynosiła pięć lat. O tym, że niewolnik miał dla właściciela konkretną wartość, świadczy fakt istnienia prac, których niewolnikowi nie wolno było wykonywać. W Stanach Zjednoczonych freelancerami do wyjątkowo niebezpiecznych zadań byli tak zwani paddies, irlandzcy biedacy wynajmowani do portowego rozładunku, do którego szkoda było kosztownych niewolników. Prywatne niewolnictwo było zatem czymś na kształt związku zawodowego. Niewolnictwo państwowe. Twoim panem jest państwo. Tu sprawa jest prosta jak budowa cepa, sierpa, młota czy design swastyki. Rząd cię nie kupił. Rząd cię uwięził, za karę, wziął do niewoli podczas wojny. Praktycznie nic za ciebie nie dał, a może nawet zaoszczędził, nie zabijając cię na miejscu. Łatwo więc obliczyć stopę zwrotu. Otrzymujesz wyżywienie i schronienie, często jednak poniżej poziomu gwarantowanego międzynarodowymi konwencjami. To ile w takich warunkach przetrwasz, interesuje wyłącznie ciebie. Na szczęście na państwowych plantacjach, wel obozach, nie ma już kapitalistycznej chciwości i chęci kierowania się zyskiem. Dlatego na przykład w latach trzydziestych w Rosji wybudowano rękami więźniów ponad pięć tysięcy kilometrów torów, po których nigdy nie przejechał żaden pociąg. W myśl zasady, że bogactwo bierze się z pracy. W państwowych łagrach nie przejmowano się opłacalnością do tego stopnia, że aż praca więźniów nie pokrywała kosztów ich utrzymania. A co to było za kosztowne utrzymanie? Spanie w stodole, brak opieki medycznej, brak żywności i ubrań. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku pracowało w łagrach dwa miliony więźniów. To ogrom rąk i nóg motywowanych do pracy karabinem. A jednak łagry zwyczajnie bankrutowały. Co brzmi logicznie, jeśli wyobrazimy sobie korporację, która traci miesięcznie pięćdziesiąt tysięcy pracowników umierających z przemęczenia. Łagry zamykano z przyczyn nieopłacalności, a nie humanitarnego przebudzenia komunistów. Mamy zatem pierwsze zestawienie. Prywaciarz cię wyciśnie, ale nie zadusi. Jesteś inwestycją długoterminową, która w niewoli może nawet spłodzić kolejnego niewolnika. W łagrze państwowym ludzi zajeżdża się na śmierć, ponieważ efektywność nie ma znaczenia. U prywatnego przynosisz zysk, u państwowego stratę. A jak to się przenosi na poziom społeczeństwa? Wszak nie tylko bogactwem plantatorów stały południowe Stany przed wojną secesyjną i nie przez łagry zawalił się komunizm. Kluczem jest mądrze brzmiące hasło alokacja zasobów, czyli kogo i gdzie posyłamy do jakiej roboty.
Instytucje państwowe, zwłaszcza te, gdzie do pracy przychodzi się w mundurze, zawsze miały z tym problem. W wojsku nikt nie ma problemu z tym, by chirurg lub informatyk przez rok robili pompki czy malowali lamperię. Jest to zjawisko tak oczywiste, że nikt go nie zauważa. Jednak społeczeństwo zyskuje nie wtedy, gdy chirurg pomaluje lamperię, lecz gdy wyleczy komuś wyrostek, co jest o wiele bardziej skomplikowaną, rzadszą i wartościowszą czynnością. Z racji braku instynktu zysku, niewolnictwo w wydaniu państwowym nie ma nawet szans wyjść na zero, za co płacą wszyscy członkowie społeczeństwa. U prywatnego właściciela niewolników występuje ten sam proces, z tą różnicą, że prywaciarz go rozumie i zapobiega konsekwencjom. Prywaciarz zdaje sobie sprawę, że jego zwrot z inwestycji będzie trwał tylko i wyłącznie wtedy, jeśli ograniczy on zarówno możliwości działania konkretnego niewolnika, jak i ilość wszystkich swoich niewolników. Intuicyjnie wydawałoby się, że powinien działać zupełnie inaczej. Szkolić obecnych niewolników i zabiegać o nowych. Jednak ci, którzy tak uczynili, kończyli marnie. Kształcenie niewolnika, by mógł wykonać bardziej opłacalną pracę, było jednocześnie podarowaniem mu narzędzi i motywacji do ucieczki, gdyż wykształcony niewolnik doskonale zdawał sobie sprawę ze swojej wartości rynkowej. Każda inwestycja w niewolnika może skończyć się dużą stratą. Właściciel musi zadowolić się pracą prostą, niezbyt wydajną i mało innowacyjną. Zbyt duża ilość niewolników to z kolei większe prawdopodobieństwo buntu, czyli koszta wynajęcia ochrony, która nie może składać się z niewolników. Ochrona złożona z ludzi wolnych jest kosztowna, co ogranicza zwrot z inwestycji. Oczywiście, kiedy plantatorom nie spaja się coś w domowym budżecie, lubią zadzwonić do swoich kolegów w parlamencie, by tamci pomajstrowali troszeczkę w budżecie państwowym i na przykład ufundowali patrole ścigające zbiegłych z plantacji niewolników. Wtedy jednak opór przychodzi ze strony ludzi wolnych, którzy nie dość, że na rynku konkurują z bardzo tanią siłą roboczą, to jeszcze z zarobionych pieniędzy muszą opłacać podatki idące na te patrole. Warto też pamiętać o tym, o czym pisał Adam Smith. Osoby nieposiadające własności nie mają motywacji do pracy, a jedynie do możliwie największej konsumpcji. Czyli jak mówiła moja babcia, z niewolnika nie masz robotnika. I kiedy plantator wyciska co może z marnej siły roboczej, wolni ludzie główkują, jak spotęgować efektywność. I już za chwilę niewolnicza plantacja nie ma ekonomicznej racji bytu. Niezależnie od moralnego oburzenia w wyniku wojny secesyjnej czy sukcesu ruchu abolicjonistów. No i wreszcie, czy południe Stanów Zjednoczonych dorobiło się na niewolnictwie? Nie. Całe Stany straciły na niewolnictwie. Niewolnictwo to ekonomiczna pułapka. Regiony, w których koncentrowało się niewolnictwo, były najbiedniejsze jeszcze długo po wojnie secesyjnej. Południe było skansenem średniowiecza, kiedy północ żyła już w epoce industrialnej. Twierdzenie, że to niewolnictwo jest podstawą sukcesu gospodarczego kapitalizmu, Nie czyni z nas obrońców wolności, tylko de facto przybliża nas do niesławnych obrońców niewolnictwa. Takiego bowiem argumentu używali, by zapobiec jego zniesieniu. Twierdzili, że niewolnictwo jest źródłem bogactwa. Uwolnienie przymusowych pracowników miało doprowadzić do katastrofy gospodarczej, co oczywiście nigdy nie nastąpiło, gdyż niewolnicy nie zniknęli, tylko stali się wolnymi pracownikami. Nieprzypadkowo niewolnictwo przechodziło do historii kolejno tam, gdzie rodził się i rozwijał liberalny kapitalizm. Najpierw Wielka Brytania, następnie Stany Zjednoczone. Dziś posiadaczem wstydliwego numeru jeden na liście państw niewolniczych jest Korea Północna z wynikiem dwa przecinek sześć miliona niewolników, oddających owoce swej pracy komunistycznemu państwu w ramach tak zwanych mobilizacji. Zdawać by się mogło, że im częściej rządzący danym państwem cytują słowa Marksa o zrywaniu przez proletariat łańcuchów, tym mocniej musi ono opierać swoje przetrwanie na przymusowej pracy i konfiskacie i tak marnego majątku swych obywateli.
Let my people go.
To wolność jest źródłem bogactwa obywateli. Im więcej wolności dla obywateli, im mniejsza kontrola panów nad ich życiem i własnością, tym naród bogatszy. Niewolnictwo to nieopłacalny i niemoralny syf. Nie wiem, ile razy jeszcze trzeba będzie to powtórzyć.